Dzisiaj wszyscy pacjenci wiedzą, że dostępność do operacji zaćmy jest bardzo dobra na poziomie europejskim. Jesteśmy w czołówce, jeśli chodzi o dostępność do leczenia operacyjnego zaćmy. To jest największa dziedzina okulistyki. W Polsce wykonujemy około 350-60 tysięcy operacji. Powinniśmy wykonywać 400 ponad. Także jeszcze jest trochę do zrobienia, bo nie mamy trochę dostępności w ambulatoryjnej opiece specjalistycznej, bo łatwiej się zoperować na zaćmę niż dostać do okulisty w ambulatorium. Czyli to jest takie zadanie na przyszłość. Natomiast druga dziedzina to jest zwyrodnienie plamki związane z wiekiem. To jest druga jednostka chorobowa, która jest najczęstszą przyczyną upośledzenia widzenia w krajach rozwiniętych, do których należymy. I tutaj mamy programy lekowe. Program lekowy właśnie obejmujący leczenie AMD działający od kilku lat. W tej chwili już jest ponad 37 tysięcy pacjentów leczonych w programie wszystkimi typami leków, jakie są na świecie. Także mamy narzędzie naprawdę na poziomie europejskim, światowym, z dostępnością do wszystkich rodzajów leków i też właściwie populacyjnie zabezpieczeni jesteśmy od tej strony leczenia tej jednostki chorobowej.